Wyobraź sobie świat, w którym zwierzęta uczą ludzi, a w królestwie panuje mądrość i ironia. To świat Ignacego Krasickiego, mistrza polskiej bajki i satyry osiemnastego wieku. Przygotuj się na lekcję, w której śmiech miesza się z przestrogą, a każdy morał jest cenniejszy niż złoto. Ignacy Krasicki to jeden z najwybitniejszych twórców polskiego oświecenia. Epoki, która stawiała na rozum, edukację i krytyczne spojrzenie na rzeczywistość. Był biskupem warmińskim, poetą, satyrykiem i publicystą, a jego twórczość doskonale oddaje ducha czasów, w których przyszło mu żyć. Oświecenie dążyło do naprawy społeczeństwa przez literaturę, która miała nie tylko bawić, ale przede wszystkim uczyć. Twórczość Krasickiego wpisuje się w nurt klasycyzmu, czyli kierunku artystycznego odwołującego się do ładu, harmonii, umiaru i wzorów antycznych. Charakterystyczne dla klasycyzmu są jasność przekazu, prostota formy oraz podporządkowanie treści określonym regułom gatunkowym. Jednym z najważniejszych gatunków, po które sięgał Krasicki, była bajka. Przypomnijmy, że bajka to krótki utwór literacki, najczęściej wierszowany, o alegorycznym charakterze. Jej bohaterami bywają zwierzęta, ludzie lub przedmioty, które symbolizują określone cechy ludzkie. Każda bajka prowadzi do morału, pouczenia o charakterze moralnym lub społecznym. Bajki Krasickiego, choć zwięzłe i pozornie proste, zawierają trafną krytykę ludzkich wad i mechanizmów rządzących światem. Przyjrzyjmy się kilku z nich. Kruk i lis. Bywa często zwiedzionym, kto lubi być chwalonym. Kruk miał w pysku ser ogromny. Lis, niby skromny, przyszedł do niego i rzekł: miły bracie, nie mogę się nacieszyć, kiedy patrzę na cię. Cóż to za oczy, ich blask aż mroczy. Czyż można dostać takową postać? A pióra jakie, szklniące, jednakie, a jeśli nie jestem w błędzie, pewnie i głos śliczny będzie. Więc kruk w kantaty, skoro pysk rozdziawił, ser wypadł, lis go porwał i kruka zostawił. Jak widzicie, bajka opowiada historię kruka, który trzyma w dziobie ser, oraz lisa pragnącego zdobyć ten smakołyk. Lis sprytnie schlebia krukowi, chwaląc jego wygląd, oczy, piórka oraz rzekomy talent wokalny. Oślepiony pochlebstwami kruk otwiera dziób, by zaśpiewać, bo pragnie być dalej chwalonym i traci ser. Narracja jest dynamiczna i oparta na dialogu, co wzmacnia dydaktyczny efekt utworu.
Morał bajki dotyczy łatwowierności i próżności. Ten, kto ulega pochlebstwom, naraża się na ośmieszenie i stratę. Zresztą ten morał jest podany zaraz na początku utworu. Bywa często zwiedzionym, kto lubi być chwalonym. Krasicki ostrzega przed fałszywymi komplementami i manipulacją. Szczur i kot. Mnie to kadzą, rzekł hardzie do swego rodzeństwa, siedząc szczur na ołtarzu podczas nabożeństwa. Wtem, gdy się dymem kadzidł zbytecznych zakrztusił, wpadł kot z boku, porwał i udusił. W tej bajce szczur siedzi na ołtarzu i odbiera rzekomą chwałę, która w czasie nabożeństwa należna jest Bogu. Wywyższa się nad swoje rodzeństwo. Jego pycha daje mu złudne poczucie mocy i bezpieczeństwa, ale jego wróg, kot, pojawia się nagle, niewidoczny w oparach kadzideł i zabija szczura. Utwór jest bardzo krótki, ale niezwykle wymowny. Morał przypomina, że pycha kroczy przed upadkiem, tak mówimy w powiedzeniu. Zaś brak widocznego niebezpieczeństwa wcale nie oznacza, że go nie ma. Krasicki podkreśla, jak zgubne jest wywyższanie się nad innych i przyznawanie sobie wręcz praw boskich. Malarze. Dwaj portretów malarze słynęli przed laty. Piotr dobry, a ubogi. Jan zły, a bogaty. Piotr malował wybornie, a głód go uciskał. Jan mało i źle robił, więcej jednak zyskał. Dlaczegoż los tak różny mieli ci malarze? Piotr malował podobne, Jan piękniejsze twarze. Ta bajka przedstawia dwóch malarzy. Jeden tworzy dzieła realistyczne, zgodne z prawdą, a drugi schlebia gustom odbiorców, upiększając rzeczywistość. Okazuje się, że to ten drugi odnosi sukces finansowy. Ten, który schlebiał, ten, który przekazywał nieprawdę. Narracja ma charakter satyryczny i dotyczy nie tylko świata sztuki, lecz przede wszystkim ludzkich oczekiwań. Morał ukazuje, że prawda nie zawsze bywa doceniana, a ludzie często wolą złudzenia niż realistyczny obraz świata. Krasicki krytykuje przy tym powierzchowność ludzką i brak uczciwości. Ptaszki w klatce. Czegoż płaczesz? Staremu mówił czyżyk młody. Masz teraz lepsze w klatce niż w polu wygody. Tyś w niej zrodzon, rzekł stary, przeto ci wybaczę. Jam był wolny, dziś w klatce i dlatego płaczę.
W tej bajce spotykają się dwa czyżyki. Młody, który urodził się w niewoli, i stary, pamiętający czasy wolności. Młodszy nie rozumie tęsknoty starszego za swobodą, ponieważ nigdy jej nie doświadczył. Narracja ma spokojny, refleksyjny charakter. Morał, który należy wywnioskować z utworu, odnosi się do wartości wolności i znaczenia doświadczenia historycznego. Ta bajka bywa interpretowana często jako alegoria losu Polski po rozbiorach oraz jako przestroga przed zapomnieniem o utraconej niezależności. Jagnię i wilcy. Zawżdy znajdzie przyczynę, kto zdobyczy pragnie. Dwóch wilków jedno w lesie nadybali jagnię. Już go mieli rozerwać, rzekło, jakim prawem? Smacznyś? Słaby? I w lesie. Zjedli niezabawem. Utwór opowiada o bezbronnym jagnięciu napadniętym przez dwa wilki w lesie. Mimo niewinności jagnię zostaje pożarte, ponieważ silniejsi zawsze znajdują pretekst do przemocy. Z drugiej strony rodzi się pytanie, co jagnię robiło samo w lesie? Czy przypadkiem nie stało się współodpowiedzialne za swoje nieszczęście? Narracja jest, powiedziałabym, surowa, pozbawiona złudzeń. Morał ukazuje brutalną prawdę o świecie, w którym rządzi prawo silniejszego. Krasicki z jednej strony krytykuje niesprawiedliwość i nadużywanie władzy, ale też nie pochwala naiwności. Lew pokorny. Źle zmyślać, źle i prawdę mówić w pańskim dworze. Lew, chcąc wszystkich przeświadczyć o swojej pokorze, kazał się jawnie ganić. Rzekł lis: jesteś winny, boś zbyt dobry, zbyt łaskaw, zbyt niedobroczynny. Owca, widząc, że kontent, gdy liszka ganiła, rzekła: okrutnyś, żarłok, tyran. Już nie żyła. Bajka opowiada o lwie, który, choć jest królem zwierząt, przyjmuje postawę pozornej pokory i łagodności. Jego zachowanie nie wynika jednak z prawdziwej cnoty, lecz z wyrachowania. On chce wiedzieć, co myślą o nim poddani. Gdy nadarza się odpowiedni moment, lew bez wahania pokazuje swoją prawdziwą naturę i wykorzystuje siłę wobec słabszych. Narracja ma charakter ironiczny i demaskatorski. Morał bajki wskazuje, że udawana pokora bywa jedynie maską skrywającą pychę i żądzę władzy. Krasicki krytykuje obłudę możnych oraz ostrzega, by nie ufać ślepo tym, którzy afiszują się swoją skromnością.
Cykl bajek Ignacego Krasickiego pełnił ważną funkcję dydaktyczną i społeczną. Autor w przystępnej, zwięzłej formie ukazywał ludzkie wady, takie jak próżność, głupota, hipokryzja czy okrucieństwo. Bajki nie tylko bawiły, ale przede wszystkim uczyły, skłaniały do refleksji nad ludzkim postępowaniem i mechanizmami rządzącymi światem. Dzięki uniwersalnemu charakterowi morałów bajki Krasickiego pozostają aktualne także do dziś. Pokazują, że mimo upływu czasu ludzkie słabości są niezmienne, a literatura może być skutecznym narzędziem krytyki i moralnej nauki. Zapraszam do dalszego zgłębiania bajek Ignacego Krasickiego oraz śledzenia mojego kanału. Do zobaczenia!